Shiny Pichu, Pikachu i Raichu oraz Unknowny i Kangaskhany poza miastami eventowymi? O tym dowiecie się w tym odcinku. Zapraszam. Mamy godzinę pierwszą teraz, ale na informacje świeże nigdy nie za późno. W naszym Game Masterze odnaleziono nowe modele do Shiny Pichu, Pikachu i Raichu. Sprawdzałem w tej chwili, czy jakieś Pokemony właśnie w Pokedexie, czy też moje, te, które posiadam, zmieniły swój kolorek. Jednak wszystko jest w naturalnym porządku, jednakże jestem ciekaw niesamowicie, czy aktualnie na gniazdach, gdzie występuje Pikachu, istnieje możliwość właśnie takiego złapania. Jeśli macie możliwość i niedaleko was, w parku, w miejscowości, ewentualnie gdzieś w innym punkcie występuje gniazdo Pikachu, spróbujcie polować na niego. Jest jeszcze druga ciekawość. Pichu jest możliwy do wyklucia z jajka. To znaczy, że Pichu możemy Shiny wykluć z jajka? Informacje odnośnie kolejnej ciekawostki zacząłem szukać dzięki Piotrowi Kokuli, który opublikował post na naszej grupie Legendy Traja odnośnie tego, że osiemdziesiąt kilometrów od najbliższego miasta eventowego złapał Kangaskhana. Kolejną podobną informację znalazłem na Reddicie The Silph Road, gdzie kilka właśnie użytkowników w odległości do czterdziestu kilometrów od najbliższego miasta eventowego znalazło Kangaskhany i Unknowny. Więc jeśli macie możliwość i mieszkacie w odległości czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów od Warszawy, sprawdźcie właśnie w waszej okolicy, czy nie znajduje się właśnie Kangaskhan czy Unown, bo wszystko na to wskazuje, że jest taka możliwość. Jak sami wiemy, Niantic jest pionierem i unikatowym deweloperem, który tworzy z każdym update'em sobie nowe problemy w grze. Do tej pory każdy update tworzył nowy problem, każde jakieś zmiany tworzyły kolejny problem. I tak też nie mogło zabronić tego i w tym przypadku. Wpuścili do tej pory trzy legendarne Pokemony i nie było żadnych wypadków. Ale jest czwarty, ostatni legendarny Pokemon i tutaj pojawił się problem. Aczkolwiek tylko kolorystyczny, ale zawsze problem. Wszyscy no nie zwracali na to uwagę, ale jak łapaliśmy Zapdosa, on był w postaci Shiny Zapdosa, bo model, który wprowadzili do gry, no został zamieniony. Prawdopodobnie w kodowaniu e, zamiast wersji regularnej, czyli tej naturalnej, gdzie miał być zwykły Zapdos, wprowadzili graficzną zmianę, gdzie zamiast naszego właśnie normalnego Zapdosa łapaliśmy Shiny. Jednak w Pokédexie on się nie oznaczał właśnie w ten sposób. Kiedy to zmienią? Nie wiemy, ale prawdopodobnie szybko, bo ten model, jak sami wiemy, na przypadku właśnie Lugii, która została właśnie wprowadzona w ostatnim dniu przed Chicago Fest, znaczy Pokemon Go Fest, ale w Chicago, o to chodzi, była właśnie modernizacja, ale bez update'u gry, tylko po prostu na podstawie Game Mastera. I tak, tak też i w tym przypadku będzie za niedługo prawdopodobnie. Jak jesteśmy przy Lugii, to zwróćmy uwagę, że żeby pokonać, musieliśmy złożyć team co najmniej z dwunastu osób, do dwudziestu oczywiście przy słabszych Pokemonach. To jeżeli by wypuścili Mewtwo To jakie by to musiało być lobby? czterdziestoosobowe? Bo raczej YouTube nie wypuszczał dla weteranów, bo jakby nie patrzeć, w tej chwili cały czas dążą do tego, żeby przyciągnąć uwagę nowych graczy, którzy cały czas mogą wydawać swoje raid passy, czyli zarabiać na Niantic. Więc jak to wymyślą? Zobaczymy. Jak już wam mówiłem wielokrotnie na grupie, nie wiem czy na odcinkach, ale na grupie na pewno. Wiele osób mówiło i na całym świecie potwierdzało, że ostatni Pokeball jest, można powiedzieć, już skazany na straty. Mało osób, albo praktycznie znikoma ich ilość, łapało Pokemona właśnie na ostatnim Pokeballu. I wszyscy mówili, to jest niemożliwe. Jeżeli ktoś złapał go, to na pewno kłamie i to nie był ostatni Pokeball. I Niantic oficjalnie się do tego przyznało. Nie było to w stu procentach potwierdzone, w sensie, że sto procent na pewno nie łapało na ostatnim Pokeballu, bo zdarzało się takie właśnie przypadki, ale no trudno potwierdzić, jeżeli się tego nie widziało. Tylko oczywiście osoby te, które były naocznymi świadkami, miały możliwość tego potwierdzenia. Ja osobiście takiego czegoś nie widziałem. Ale natomiast na domiar tego, właśnie w ramach rekompensaty, Niantic właśnie wobec łapania naszego Zapdosa umieściła tylko na czas określony, czy nie na zawsze, dodatkowy Pokeball gratisowy za samo pokonanie bossa, w tym przypadku Zapdosa. Także maksymalną ilość Premier Ball, jaką w tej chwili możemy otrzymać z rajdu, jest ilość czternastu, a nie trzynastu jak do tej pory. Tylko tak, dają nam Premier Balla, ale to znaczy, że ostatni Pokeball również jest dalej tym takim trefnym? No tego nie napisali. Także musimy sprawdzić na własnej skórze. Kolejny problem jest odnośnie kontroli gymów, a dokładnie jak wpływa on na nasze rajdy. Niekiedy zdarzało się nam, nawet mi osobiście, że mimo, że pokonaliśmy bossa, w tym przypadku nawet przypuśćmy nawet Lugię, i kontrolowaliśmy gym, czyli dla mojego teamu niebieskiego, w tym przypadku Mystic, należał gym, to i tak nie otrzymywaliśmy po, y, tej Premier Balli. Do tej pory ten problem istnieje dla, nadal. I ciekawe, kiedy ten problem naprawią. Prawdopodobnie już po całej, jakby po całym zajściu i po całym odejściu naszych Pokemonów legendarnych. Kolejnym problemem, o którym mówiliśmy ostatnio wobec update'u sześć dziewięć kropka jeden, gdzie rzekomo mieli naprawić leczenie Pokemonów, w tej chwili w niektórych przypadkach dalej to występuje. Czyli jak leczymy Pokemony, no w tej chwili mamy problem właśnie, że wyskakuje nam error albo crash aplikacji. Do tej pory no spotkałem się nie, nie raz właśnie z taką sytuacją, nawet podczas karmienia Pokemonów na gymach. No, cały czas problemy, problemy. Kiedy naprawią? Who knows? Pokemon Go Fest, Safari Zone, a w tej chwili mamy w Europie Mini Safari Zone, gdzie oczywiście mamy mnóstwo możliwości na zdobycie Kangaskhana czy też Unownów. I wobec właśnie Pokemon Go Fest, gdzie była możliwość zdobycia Heracrossów dużo i Unownów, Osoby, które właśnie tam uczestniczyły w tych wydarzeniach, mają wielki w tej chwili ból do dupy, właśnie, że w tej chwili na Europie, na właśnie terenie Europy, jest właśnie taki duży wysyp tych Pokemonów i to przez taki długi czas. Pierwsza informacja od Reversala. As a Pokemon Go fanatic and player, I will share my thoughts with, my, uh, with you. I'm no longer excited about regional exclusive Pokemon. I wobec tego faktycznie on ma rację, że tak duże ilości właśnie Pokemonów regionalnych, jakie u nas występują, w tym przypadku Kangaskhanów, możemy przebierać w nimi jak się podoba. Gdzie Reversal po zdobyciu właśnie pierwszych swoich Kangaskhanów w tej chwili zaoszczędził co najmniej osiem tysięcy, jak nie dziesięć właśnie złotych, jeżeli przeliczając oczywiście, na wyjazd do Australii, ale zabiło u niego to w ogóle taką świadomość, że chciały pojechać do tej Australii, pozwiedzać i przy okazji nagrać fajny odcinek, zdobywając właśnie tego Pokemona. Właśnie takie migracje Pokemonów zabijają właśnie ten motyw właśnie podróżowania. Fakt faktem możecie powiedzieć, ej, ale ja też chciałem w ogóle skompletować sobie Pokédex. Ale o to w tym wszystkim chodzi, o podróżowanie. Pokemon Go, Pokémon Leć, Pokémon Drive. Chodzi o podróż, o wykonywanie czynności związanych właśnie z podróżami. I właśnie ten sens został w tym przypadku zabity w Europie. Mystic Seven podobnie. I know, I know, spawn everywhere in Chicago for a couple days, but I don't think it should be that easy to find everyone else. Czyli w tej chwili on się poczuł jako hipokryta, czyli osoby, które były na Chicago, znaczy w Chicago, na, na Pokemon Go Fest, miały możliwość otrzymania dużej ilości właśnie tych Pokemonów Unknownów. Ale to, że gdzie indziej jest możliwość zdobycia tych Pokemonów, no to już jest niefajnie. No i tu taki hipo-, hipokryta się właśnie w nim obudził. No i tutaj nie pochwalam tego. Fakt faktem jest dużo, powinno być mniej, ale powinniśmy, powinniśmy mieć wyrównane szanse, bo jakby nie patrzeć, samo wydarzenie, uczestnictwo w tamtym wydarzeniu było dla nich, no, ciekawsze, poznanie nowych ludzi, youtuberów. Dodatkowo, jakby nie patrzeć, mieli sto procent szansy na złapanie każdego Pokemona legendarnego. Więc kto tu jest stratny? Ostatnią osobą, jedyną właśnie z wielkich youtuberów, który zachował świeży umysł, został Nick z kanału Trainer Tips, gdzie nie odniósł się w ogóle, z tego co czytałem, odnośnie właśnie tego, co się dzieje w Europie. Każdy powinien mieć równe szanse, do tego, że oni łapali właśnie regionalne Pokemony plus Unknowny. Jakby nie patrzeć, Unknowny są tylko do Pokédexu, a Kangaskhany, oni łapali kang-, te, mm, Heracrossy, a w Japonii będzie mister Mime. Oni oczywiście nie przyjadą do Europy, a my nie pojedziemy do Australii. Albo ci, którzy chcą faktycznie podróżować, to pojadą. Ale wobec tego, co się działo właśnie po ostatnich dniach, czyli ostatnich dni eventu, gdzie mieliśmy zwiększoną ilość oczywiście możliwości Stardustu otrzymywania, W tej chwili mnóstwo weteranów ma możliwość zdobycia lepszych Pokemonów spower-upowanych. Więc zwróćcie uwagę, jeżeli wejdzie P V P, to będziemy mieli możliwość faktycznie stoczenia niesamowitych walk. I według mnie powinniśmy trzymać tego, co będzie w przyszłości. Wiem, mogą być to wielkie, odległe plany, ale zwróćcie uwagę, w ciągu roku powiedzieli, że będą cztery wielkie update'y. W tym przypadku mamy prowadzenie drugiej generacji, mamy rework gymów, legendarki chyba po części również, czyli brakuje nam, w tym przypadku jeżeli byśmy oddzielili nawet legendarki od reworku gymów, to mamy dodatkowo jeszcze jeden wielki update. Jeśli nie liczymy Pokemonów właśnie legendarnych jako kolejny update, no to czekają nas jeszcze dwa wielkie. Także bądźmy cierpliwi, bo Niantic nas ma zamiar zaskoczyć kolejnymi błędami w grze. <laughs> Oczywiście update'ami. I z tego co widzę, to było tyle w tym odcinku. Także widzimy się w kolejnych materiałach już niedługo. Do zobaczenia. Heja!
We're on the brink of a destruction light. We're all so sick of the corruption, so your food ain't fit for our consumption, so.